Doria Ragland załamuje się na oczach świata. Nagranie z Meghan i Harrym ujawnia prawdę o zaginionych klejnotach Diany. Doria Ragland traci kontrolę. Skandal, który wstrząsnął rodem królewskim. Nagranie wycieku pokazuje, jak Prince Harry wyprowadza Meghan z domu. Rodzina królewska od zawsze otoczona była tajemnicą, jej członkowie żyją pod nieustanną obserwacją, a każdy ruch jest analizowany do najdrobniejszych szczegółów. Jednak zdarzają się momenty, gdy ujawniają się sekrety tak wielkie i eksplodujące emocjonalnie, że zmieniają zasady gry. Jeden z takich momentów nadszedł, gdy dwie kobiety, Doria Ragland i Meghan Markle, od dawna będące w centrum kontrowersji królewskich, znalazły się w epicentrum jednego z najbardziej szokujących skandali w najnowszej historii brytyjskiej monarchii. Tajemnica klejnotów księżnej Diany. Przez dekady klejnoty, które niegdyś nosiła księżna Diana, stanowiły symbol jej niezrównanej elegancji, piękna i wdzięku. Jednakże za ich blaskiem kryła się mroczna historia, pełna zagadek i niewyjaśnionych zniknięć. W związku z pojawieniem się nowych dowodów, rodzina królewska nie waha się wydać nakazu przeszukania, kroku tak rzadko widzianego w dotychczasowej dyskrecji monarchii. Pytania narastają, co mogło skłonić królewską dynastię do tak radykalnych działań? Czy Meghan Markle, będąca niegdyś częścią tego elitarnego kręgu, posiada wiedzę na temat kradzieży klejnotów, które do dziś owiane są tajemnicą? Dramatyczne wydarzenia i przełom w historii królewskiej, wstrząsające nagranie, które wyciekło do mediów, ujawnia nieznaną dotąd stronę wydarzeń, sceny, w których Prince Harry, działając niemal mechanicznie, wyprowadza Meghan z domu. Ta dramatyczna kulminacja wydarzeń zburzyła dotychczasowy, starannie budowany obraz rodziny królewskiej. Zamiast tradycyjnej dyskrecji i opanowanej elegancji, obserwujemy burzę emocji, zdrady oraz rozłam, które mogą na zawsze zmienić relacje między Meghan, Dorą a resztą monarchii. Spekulacje, śledztwo i medialny szum. Decyzja o wydaniu nakazu przeszukania nie tylko wzbudziła zdziwienie opinii publicznej, ale także otworzyła przestrzeń do licznych spekulacji.
Media, zachwycone dramatyzmem sytuacji, rozdmuchały atmosferę, serwując kolejne teorie na temat możliwego zaangażowania Meghan i jej matki, Dorii Ragland, w tajemniczy incydent zaginionych klejnotów księżnej Diany. Czy obie kobiety stały się ofiarami większej konspiracji? A może są tylko posłańcami, którzy przypadkowo wpadli w wir wydarzeń, zagrażających fundamentom całej rodziny królewskiej? Prawne i etyczne implikacje decyzji królewskiej, wydanie nakazu przeszukania to krok, który nie tylko łamie tradycję zachowywania dyskrecji, ale także rodzi pytania o granice ingerencji w życie prywatne. Rodzina królewska, znana z umiejętności zarządzania kryzysami w sposób nienachalny i wyważony, teraz zmuszona jest do podjęcia dramatycznych działań w imię ochrony dziedzictwa księżnej Diany. Ta sytuacja stawia pod znakiem zapytania zarówno praworządność, jak i etyczność podejmowanych kroków, czy chodzi tu o szukanie prawdy, czy może o próbę usunięcia z monarchicznej układanki elementu, który od dawna budził kontrowersje? Rodzina królewska na rozdrożu, dla Meghan Markle, która jeszcze niedawno mogła liczyć na miano nowoczesnej ikony, historia przybiera dramatyczny obrót. Jej decyzja o odejściu od obowiązków królewskich miała być manifestem wolności, jednak teraz niespodziewany zwrot wydarzeń znowu stawia ją w centrum uwagi. Emocje są intensywne, od szoku, przez gniew, aż po głęboki smutek. Niezależnie od ostatecznego wyniku śledztwa, ta sytuacja może nieodwracalnie wpłynąć na dalsze losy Meghan, zarówno osobiste, jak i zawodowe, a także na jej relacje z resztą rodziny królewskiej. Podobne pytania pojawiają się w przypadku Dorii Ragland, matki Meghan, która dotychczas pozostawała w cieniu medialnego zainteresowania. Teraz, nagle, zostaje zmuszona do wyjścia na pierwszy plan, gdzie każdy jej krok jest oceniany i krytykowany. Czy Doria była świadkiem wydarzeń, które doprowadziły do zaginięcia klejnotów? Czy może stała się przypadkowym elementem większej intrygi? Odpowiedzi na te pytania mogą zaważyć na przyszłości całej dynastii królewskiej. Nadchodzące dni, rozstrzygnięcie pełne emocji, w miarę jak śledztwo zagłębia się w mroczne zakamarki historii i tajemnic sprzed lat, coraz więcej szczegółów wychodzi na jaw.
Eksperci, kronikarze i bliscy członkowie rodziny królewskiej z niepokojem obserwują każdy nowy zwrot akcji. To, co miało być jedynie kolejnym skandalem medialnym, przeradza się w sprawę, która zagraża fundamentalnym zasadom całej monarchii. Przyszłość Meghan Markle, Dorii Ragland oraz samej instytucji królewskiej zawisła teraz na włosku, a nadchodzące dni mogą okazać się momentem, który całkowicie odmieni obraz brytyjskiego królestwa na zawsze. Podsumowanie: historia, która łączy dramatyczne wydarzenia, tajemnice sprzed lat i bezprecedensowe decyzje w najwyższych kręgach władzy, już teraz wywołała lawinę emocji zarówno wśród wiernych obserwatorów, jak i krytyków monarchii. Rodzina królewska, zbudowana na tradycji, dyskrecji i skrupulatnej kontroli nad wizerunkiem, zmuszona jest teraz stawić czoła zagadkom, które mogą zniszczyć jej niepodważalny autorytet. Jak potoczą się dalsze losy Meghan Markle i Dorii Ragland? Czy prawda o zaginionych klejnotach księżnej Diany ujrzy światło dzienne, czy też tajemnice pozostaną na zawsze zakopane? Jedno jest pewne, nadchodzące rozdziały tej historii będą pełne napięcia, dramatyzmu i głębokich emocji, a ich reperkusje mogą zmienić oblicze rodziny królewskiej na zawsze. Ta nowa, ujednolicona wersja stanowi połączenie wielu wątków, łącząc emocjonalną narrację z wartymi uwagi szczegółami, które razem tworzą niezapomnianą opowieść o zdradzie, tajemnicach i walce o odzyskanie utraconego dziedzictwa.